Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar. Cześć, a dzisiaj ponownie wkraczamy w świat Saint Rowa czwóreczki. I tak jak w poprzednim odcinku numer 13, tak też w tym numer 14, skupiamy się przede wszystkim na misjach głównych. Tak więc może od razu już zaczniemy. Tutaj oczywiście misje T, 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 T. Misje główne mamy do wyboru dwie misje. W poprzednim odcinku uratowaliśmy kobietę, Aszę, a dzisiaj mamy do wyboru albo uratuj Pierce'a, albo uratuj Bena Kinga. Wybieramy. Tutaj oczywiście różne jakieś mamy poziomy, ale to może ja to porobię bez nagrywania. Hop, siup, uratuj Pierce'a. Kilometerek, kilometerek. Musimy sobie... What the...
Kinzie, where's Pierce?
Been working on that, and I think I have the right cipher created.
So, what's the problem?
Oh, nothing. Sid's just asking for new programs for delivering this to you.
Well, give them to him and let's get Pierce.
You haven't heard what the programs are. Ew.
Dobra. Sid chce mieć wszystko! Gnida jedna. Dobra, udajemy się dalej. Następna misja główna. Zbliżamy się dużymi krokami do końca gry. O, to już tutaj. Q. Oh yeah. Dobra. Podnoś tutaj, bla, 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 bla. Dobra, jesteśmy. Naprawdę wielkie kroki, już za niedługo obstawiam, że będzie koniec gry.
I've been researching your friend, Pierce. Are you sure you wish to retrieve him?
What kind of a question is that?
An honest one. Historically, you spend nearly half your time ridiculing him.
Yeah, but it's all in good fun.
Making a man who risks his life for you and what you stand for the butt of your comedy routine is all in good fun?
Yes?
You're a terrible person.
Can you give me the goddamn cipher? I'm saving his life, you know.
You don't have to convince me. Just yourself. Drink up.
We're talking about this later.
Fajny akcent tego robocika, taki bez uczuć. Jesteś strasznym człowiekiem. Do dna. Do zobaczenia. Pogadamy o tym później.
The face of the Saints, Pierce Washington was always comfortable in the public's eye. Some may think he's gone soft because of this, but he's always been loyal to the crew no matter what had to get done.
Dobra, pierwsza bardzo dobrze znam z wspaniałej trzeciej części tejże gry.
Damn it! Get away from me! Pierce, hang on! I'm coming! Saints blow? What the fuck is going on here?
<laughs>
Boss, am I glad to see you?
Wiedziałem, znowu tylko jedna broń.
This is your greatest fear? Marketing gone bad?
Bad? Our own IP is attacking us and you're making jokes?
Ty gnido.
These things are trying to kill me!
Or pour you a drink, ever think of that?
Okay, let me stop and ask them if they're just trying to serve me a cold, refreshing drink.
That can't be good.
Dobra.
Oh, shit. Come on, we need more guns.
Hey, wait, you took my line.
And there's a reason for it. Now move!
Ty gnido. Ugh.
Good. More guns.
What the? Nie! O dobrze, myślałem, że nie trafię.
Load up over there.
What the hell was that noise I heard?
You don't want to know, but we'll need more guns.
What the?
Pierce, buddy, what's going on?
Kto zna ten wspaniały budowlę? Łapkę w górę! Z trzeciej części.
There should be more by the bar. Let's go.
What did you do, Pierce?
Ała, ała, ała. Dobra, na razie mamy podwójny pistolet maszynowy. What the?
Pierce, there's a giant fucking hand out there.
Oh, I know.
What the fuck? Dużo ich! Spadajcie.
Just better than everyone.
Zabieramy i spadamy. Bier to. Dobra, następne. Mamy garłacza mojego. Okej, mamy już karabin.
Pierce, gonna need something bigger than this.
But hey, there's always the RPGs out on the pool deck.
Why the hell didn't you lead with that?
Because I didn't want them blowing up the crib, okay?
<laughs> Tak, ja tą chatę uwielbiam. What the?
Look out! Here comes Paul!
Paul? You named it Paul?
Hey, man, does it matter? Shoot them rockets at him already!
Czekaj, pierw muszę ją wziąć! Ja pierdź. What the?
I-beams? Seriously?
Mega pułka!
<laughs> How you like that, Paul?
Aha, w buzie mam walnąć.
Gotcha!
Pomagają mi, pomagają mi! Alleluja! Otwórz buzię.
There's more ammo in the crate over there. Bring his purple ass down.
Aaaa! Posuń się! <laughs> What the?
Hit him again, boss.
Palę się, palę się!
Fuck you, Paul!
Ja pierniczę. Ładuj! Paweł. What the? Szykuje się najlepszy odcinek serii? I jak najbardziej. Ja pierniczę. Jak to wygląda?
Pierce, you okay up there?
Yeah, there's a helicopter up here I'm gonna climb to. You think you'll be okay on your own?
Get that thing and come pick me up. I'll be fine.
Oh yeah.
Pierce has really got a fucked up mind.
What the?
So much for a hard fight.
Szybko, szybko, szybko zmieniam broń, zmieniam broń. Oh yeah. Te puszki są łatwe. Co nie zmienia faktu, że... Aaaa! Trzeba uciekać! Zmieniam może broń. O, przeładowało się samo.
The fuck away from me!
Zajej, fajna zabawa. Dobra, może pistolet maszynowy weźmiemy. Oh yeah. Oni są ze mną? Nie, nie, nie są. Ej, ja chyba nie mam rakiet, taki problem. Ja nie mam rakiet, jak ja mam to zrobić? What the...
Rockets. Need more rockets.
Oh yeah. Ej, what the... The fuck? Wziąłem? Wziąłem, dobra, alleluja. Okej. Jak dobrze, że szybko przeładowuję. Nie ma to jak dobre umiejętności. Giń! Tarcza! Oh yeah, jak na owsie.
Whoa.
What the? Spadaj. Mamy następne ammo. Okej. Oh yeah. A muszę pierw chyba załatwić puszki. Gdzie to ma głowę tak w ogóle? Czyli największym koszmarem pierca są nasze puszki. Nasz marketing. <laughs> Baje, fajnie to zrobili. Okej. Mogę w niego już nawalać? Dobra. Strzelamy. Oh yeah. Ładuj! Ejmo! A, dobra.
That helicopter?
Ohoho!
I think I know how you can beat Paul.
Kinzie, the fuck have you been? How do you know its name?
I've been trying to figure out how to make you large enough to fight that thing.
What?
Just get to the island with the big statue on it, okay? And get Paul's attention so he follows you.
A, już myślałem, że chce mnie powiększyć.
Get in. Paul's not gonna stay down.
Figured. Kinzie's got a plan, though.
Kinzie does? Mind filling me in?
She says we have to get to the statue.
What for?
Do you really think she told me? All I know is we have to get Paul to follow.
To follow? She better have something big planned in.
You're so afraid of this stuff.
Spadaj, Paul!
Why were you the face of the Saints?
Well, the money helps. And who said I was afraid of it? This is like when something you love is trying to kill you and you just can't stop it.
Like dating.
Huh, exactly.
Czemu to działo z tyłu <laughs> też tam wali, mimo że teoretycznie masz w jajka ci wali. <laughs> O, dobra, wstał, wstał. Chodź za nami! Nie, to nie dobry pomysł, to nie był dobry pomysł. No, na pewno nie. O Jezu. <laughs> Ja pierniczę. Szkoda, że sam nie mogę latać. Wstawaj, ziomuś. Nie wiem, co ma robić, nie wiem, co ma robić.
Okay, get inside the statue of Joe Magarac.
Now the statue has a name?
Seriously, you didn't know that.
Nobody tells me anything.
Nie, nie czytałem, jak ma na imię. Posąg? Nie, walić to. Mamy chyba dojść na samą górę. Będzie ciekawie. Będzie bardzo ciekawie.
What the fuck is this shit? What the fuck is this shit?
What the fuck? What the fuck?
Glad you like it.
Ja pierdź. Jaka zajebioza.
All right.
No to walczymy!
What's his name can do? How about a little ladle action?
Kadziodzitsu.
Don't forget about the block button.
I have a block button?
I labeled it for you.
I don't pay attention to these things.
What?
Careful, he's gonna laser eye you again.
Laser eye?
Fuck, you know what I mean.
What the?
Look out! So, do I get to drive that thing next?
Keep dreaming.
That's right, Joe. Kick his aluminum ass.
Zajebioza. <laughs> Ała. Ara, Paul. Aaaa! Mam super tarczę. A ja się nie bronię. Ja tylko atakuję. Au, au.
Oh, come on, hang in there, Joe.
Wstawaj, Joe! Masz brzydką dupę, ty chodząca puszko. Fajny pomysł.
Oh, you don't like that, do you?
I o! Dawaj dalej. Ej, coś tam był, jakiś przycisk. Wykończ Paula. Okej.
Don't worry, Paul. I'll pour one out for you.
Oh, that's right. Pop that top.
Time to make a monument.
Yeah, that's a good look.
<laughs> Fajnie, strasznie fajna misja. Bardzo mi się spodobała. A jak wam?
That's just kind of fucked up.
You ready to get out of here?
Yeah, can't wait to get back to Earth.
Nie. <gasps>
Right. Forgot to tell you. Earth got blown up.
What?
What? Dobra, skończyliśmy jedną misję. Więcej nie zdążymy. Dobra, mamy. Czy to oznacza, że tylko jeszcze jedna misja dzieli nas od końca gry? Nie wydaje mi się, ale jesteśmy blisko, na pewno. Maksymalnie mówię wam 8 odcinków i to wszystko. Dobra, mamy czas, bo dopiero 11 minut odcinka, tak więc jeszcze jakąś tam akcję może porobimy. Poprzednia misja, poprzedni odcinek przez 20 coś minut, 22 minuty, prawie 23 minuty robiłem misję główną, uratować tą Ash, pewnie przez to, że to jest kobieta i pewnie musiałem się więcej napatrzeć na nią. Albo byłem mniej skoncentrowany. To jest mało możliwe. A teraz tylko 10 minut, no proszę, pozwólcie, że się napiję. Z butelki.
Niem, niem, niem. Dobra. What, co to lata? Ja tylko piłem wodę. To chyba jest legalne. Nawet dla młodych. La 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 la. Zacznij włam do sklepu. O ile mnie nie zestrzelą. Chyba tego nie przeżyję. Aj, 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 jakim cudem ja jeszcze wytrzymuję? Zdążyłem! Wiecie, jaki mam pomysł na następny odcinek, czyli ten numer 15? Żeby przez całą rundę jeździć zgodnie z prawem. Dobra, atak na ciebie będzie trwał do czasu rozwiązania problemu. Ho, ho, ho. To jeszcze uratuj Bena Kinga, oczywiście. To musimy tylko zrobić. Przez cały następny odcinek, jeśli nie zapomnę, Józek, będę jeździł jakimś samochodem z mojej kolekcji, na przykład Hollywoodem, fajna nazwa. Zgodnie z prawem. Tylko się nauczę używać drogowskazów. Kierunkowskazów. What the? Ej, to nie są czasem... Czemu ja ich kojarzę z poprzedniej części? Ta! Skąd oni się tu znaleźli? Nie, to są typki od Juska. <laughs> Nie no, na J się jakoś nazywał typek, zapomniałem już. Dobra, ale dobra, moi drodzy widzowie. What the? Dobra, dobra, robimy jakąś poboczną misję, tak o, na szybko. Hop. O, tutaj jakieś czerwone. Dobra, to dojdziemy, zobaczymy, co to jest. Jak najbardziej. Zgodnie właśnie z prawem musimy jechać. Zatrzymujemy się na pasach. Od następnego odcinka, nie teraz. Nitro tylko na prostych. Wyprzedzanie na podwójnej ciągłej niedozwolone. Ale kto powiedział, że po chodniku nie można jeździć? What the? Co za gnida normalnie. O, o, o! Nawet się nie spodziewałem, że tutaj może być punkt zapalny. Kabum, ziom. Oh yeah. O fuck. Czekajcie. <coughs> Szybko poszło. O nie.
That guy skipped combat training?
What the? Jakoś ich tu dużo. Poszli? Idźcie stąd. Ojej. Dobra, czas. Nie o to mi chodziło. A to gnida. Kto tu jeszcze żyje? Na dole. Shit. Dobra, przy okazji mamy ten. What the? Oh yeah. I kto jeszcze?
A, nie da się przez to przestrzelić. Wszyscy. Nie. Jeszcze tam o. What the? Teraz im się zachciało? Kiedy już 15 minut gram i nie mam rakiety? Fuck. Nienawidzę z nim walczyć. Gdzie on spadnie? Fuck. Swojej broni użyłem. Sorki, moja wina, moja wina, moja wina. No, teraz trzeba trochę uciekać. I 100%. Fuck, nie trafiłem. A, on mi to coś zrobi, a nie ja jemu. Haker! Kocham tą broń, co mam teraz, bardzo mocna. Nawet na niego, nigdy tego nie używam. Ej, quad! Nigdy quadów jeszcze nie widziałem w tej grze. Pierwszy raz widzę. A, cofaj się. O ja, gin ty gnido jedna. Fuck man. Dobra, pół życia poszło, to może teraz zmienimy broń. Ty tu wracaj, ty tu wracaj, ja tutaj punkt zapalny jest tutaj, a nie. What the? Naładowało się? Tak. Fuck. Dobra, już prawie, już prawie, już prawie, już prawie, już prawie. Uff. Dobra. Dosyć ciekawe zakończenie odcinka. Fuck man. Musiał mi teraz zniknąć. Oh yeah, uciekłem ci. Wracaj tu, bo ja tutaj mam punkt zapalny. A tego kłada muszę sobie zostawić. Yeah! Piękne zakończenie 14 już odcinka, jeśli się nie mylę. WASD, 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 WASD. O! Moje palce. Ale mnie ręka boli.
Shouldn't have shown up.
Brak doświadczenia. Dobra, moi drodzy widzowie, to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że się wam podobało. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku Saint Row 4. Cześć!